Witam wszystkich w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Tak, Biblia, moja księga. Myślę, że każdy powinien mieć taką księgę, którą będzie czerpał same dobre rzeczy i, i która, która będzie prowadzić każdego dnia. Każdego dnia, gdy otwieramy oczy, trzeba dziękować Bogu i składać wszystko w Jego ręce, bo nigdy nie wiadomo, <laughs> jak, jak, jak w ciągu dnia to wszystko się potoczy. Jeżeli się składa Panu Bogu drogę, więc trzeba wychodzić z domu z modlitwą na ustach. Wtedy poprowadzi nas w swojej łasce i w mocy bezpiecznie, zwłaszcza gdy czasami dużo czasu się spędza poza domem. Na przykład jak dzisiaj ponad prawie cztery godziny za kierownicą, drugie tyle, <laughs> drugie tyle godzin u lekarzy, więc, więc ta, ta moc i ta miłość Boża powinna, powinna właśnie nam towarzyszyć. Biblia. Więc inaczej Pismo Święte, ono jest prawdą, jest natchniona przez Pana Boga i dlatego musimy to, co jest w niej zawarte, przyjmować, przyjmować z całego serca i obojętnie, czy to są dobre rzeczy, czy złe, to jest napisane, że to jest dla naszego dobra. A potwierdzenie, że jest to pismo przez, natchnione przez Pana Boga, to mamy drugi Tymoteusz, trzy, trzeci, trzeci rozdział, szesnasty werset.
Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. I jeszcze, jeszcze kilka. Będzie tak. Rzymian piętnaście, cztery. Cokolwiek bowiem przedtem napisano, dla naszego pouczenia napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z Pism nadzieję mieli. I jeszcze jeden będzie z drugiego Piotra pierwsze dziewiętnaście. Mamy więc słowo prorockie jeszcze bardziej potwierdzone. A wy dobrze, czy aby, a wy dobrze czynicie, trzymając się go niby pochodni, świecącej w ciemności, w ciem, przepraszam, świecącej w ciemnym miejscu, dopóki dzień nie zaświta i nie wzejdzie jutrzenka w waszych sercach. Tak. Każdy chrześcijanin powinien mieć właśnie taką księgę swoją. Ja mam akurat, bo są różne przekłady Biblii, ja mam Warszawkę, lubię, lubię właśnie z niej korzystać, ale często, gdy tak wieczorami jest człowiek zmęczony, ale też właśnie lubię przeczytać, to często zaglądam do U B G, znaczy uwspółcześnionej Biblii Warsz- Gdańskiej, przepraszam. Więc nie lubię czytać tak od deski do deski, <laughs> jak to tak można powiedzieć. Wolę, wolę studiować słowo, jakieś coś mnie dotyka i czasami, czasami mam pytania, pytania, więc pytam Pana Boga i gdy otwieram Biblię, bardzo często dostaję to słowo, na które właśnie mam jakieś problemy czy wyjaśnienia i Bóg pokazuje mi, bo uważam, że to, co jest zawarte w tej księdze, jest prawdą i przyjmuję to tak, jak jest napisane. Nie spieram się, bo czasami słyszałam, że chrześcijanie mówią, o nie, nie wiadomo, co tam jest, czy to jest prawda. No to ci to powinni się nie nazywać chrześcijanami, bo każdy chrześcijanin powinien przyjmować to, co jest napisane, Z czystym sercem i słuchać, bo w ten sposób Bóg do nas mówi. Mówi i, i kieruje, i pokazuje nam drogę, którą mamy iść. O czytaniu Biblii, sposobie, sposobie czytania, no, różnie ktoś tak opowiada, mówią, inni właśnie po kolei. Ja właśnie dlatego lubię tak bardziej jakby skakać <laughs> od jednej księgi do drugiej. Właśnie i tak utwierdziło mnie, że to jest takie moje, moje, mój sposób na poznawanie Pana Boga. I niedawno wyszedł Aceranek, bo tysiąc trzysta, tysiąc trzysta dwudziesty czwarty i tam właśnie nasz pastor bardzo fajnie powiedział, a temat był słuchaj i wyko- wykonuj, nie oszukuj samego siebie. Właśnie to, co przeczytamy, musimy wdrażać w swoje życie, no bo inaczej to nie bylibyśmy takimi prawdziwymi chrześcijanami, bo w końcu to, co zawierzyliśmy, to, co powierzyliśmy, uwierzyliśmy Bogu, więc jeżeli Bóg mówi do nas, to to jest prawda. Parę kwestii, takich spraw, które mnie nurtowały, wcześniej nie, jakoś nie miałam, nie mogłam tego z Biblii ani wyczytać, bo jako niena, nienawrócona nużyło mnie słowo. Dopiero właśnie gdy, gdy się nawróciłam, zaczęłam czytać i to słowo i dotykało mnie i wręcz pociągało do tego, żeby jeszcze więcej, jeszcze więcej, bo w ten sposób właśnie poznaję, jaki, jaką drogę ma dla mnie Bóg. Więc, więc pewne kwestie, które wcześniej jakby miałam wątpliwości, a teraz, a teraz, gdy już na tyle znam Biblię, choć jeszcze <laughs> nie, nie w pełni, to Bóg pokazał mi właśnie Że ten kierunek i na, nawet nie tyle, co, co wyczytałam, co po prostu wlał w moje serce, a to jest mianowicie o żonach, o żonach, o posłuszeństwie żon. Kiedyś patrząc, jak byłam jeszcze nienawrócona, gdy patrzyłam na osoby, powiedzmy, wierzące, to w tych domach, gdzie kobieta rządziła, a nie poddawała się właśnie pod opiekę jakby męża, który, a zwłaszcza który był oddany Panu Bogu, poświęcał się, poświęcał swój czas i chciał służyć Panu Bogu. I często widziałam, że właśnie te kobiety jakby przeszkadzały, przeszkadzały w tym, w pełnieniu tej roli. No i to tak mnie troszeczkę jakby odsuwało od tego, bo, bo to było niezgodne z Biblią. Teraz pewne rzeczy są dla mnie łatwiejsze przez to, że Bóg pokazał mi, że mam tylko się patrzeć na Jezusa Chrystusa i wzrastać w Niego, żebym stawała się na Jego obraz, nie patrzeć na innych, prawda? Ale to, że właśnie Bóg zmienił to postrzeganie tej jakby hierarchii kobiety względem męża i, i męża względem Pana Boga, to dopóki mąż ma na pierwszym miejscu Pana Boga i jest, jest jakby jak, no jest głową rodziny i to, to powinna kobieta się, żona cieszyć, że w ten sposób powinna być, znaczy będzie wtedy spokojna, że mąż ma żonę, przepraszam, ma, ma dla Pana Boga, znaczy Pana Boga na pierwszym miejscu i chce służyć, więc to powinno żonę jak, tak jakby uspokoić.
I druga kwestia to jest, gdy mówili mi, często chrześcijanie pytali się, spod jakiego znaku jesteś? Takie, takie dziwne, dziwne, no albo, albo wierzę to, że wszystko, co się dzieje, to przez Pana Boga, to, i to tak mnie troszeczkę jakby od tego chrześcijaństwa odsuwało. Te, teraz wiem, że właśnie my jako chrześcijanie powinniśmy czytać Biblię i, ta, i właśnie te wszystkie kwestie tam są wypisane, że to, co robi świat i to, co jest niezgodne z Biblią, to, to się nie podoba Panu Bogu. To się nie podoba Panu Bogu i to w ten sposób nie może być, żeby, żeby chrześcijanie w ten sposób postępowali, bo patrząc wstecz, od, tak by odsuwało mnie od, od Kościoła. Tak, i jest to pewne kwestie, że gdy, gdy Kościół jest prowadzony przez Boga i, i żyje zgodnie z, właśnie ze Słowem Bożym, to wtedy osoby z zewnątrz potrafią właśnie szukać i, i co, co jest w ten sposób, żeby przyciągnąć takich ludzi do Kościoła. I wiem, że, że to mnie kiedyś właśnie jakby odsuwało i nie miałam jako jakby takiej chęci nawet, żeby, żeby chodziłam do Kościoła, ale to odsuwało mnie od Pana Boga, oddzielało po prostu, bo może to było, wynikało z tego, z mojego wynik, wychowania, z domu, który, w którym nie było Słowa Bożego, który może gdzieś tam Biblia leżała, ale raczej nie postępowało się według Biblii, więc wyrosłam i w takim przekonaniu, że że patrzyli, że wokół osoby patrzyły się właśnie na jakby filar, na te osoby, które stanowiły filar Kościoła. I to, to jakby mnie po prostu blokowało.
To, że Bóg mnie znalazł i, i, i pociągnął do siebie, to tylko jest łaska i tylko to po prostu dziękuję każdego, każdego dnia dziękuję Panu Bogu, że, że znalazł mnie i po prostu wlał tą swoją miłość w me serce, że łatwiej mi przyjmować pewne jakieś, można powiedzieć, upadki, czy jakieś, że jest droga, można przyjść do, właśnie do Chrystusa, złożyć wszystko w Jego ręce i zostanie to usunięte. Jest to w ten sposób takie, takie można powiedzieć, nie tyle co uspokajające, ale, ale właśnie yy, yy, budujące. Budujące, żeby, że yy, każde postępowanie, które, które nie patrzy, nie, nie oceniać, nie patrzeć, tylko po prostu przychodzi z tym do Pana Boga, a w ten sposób trzeba upaść i z Biblią w ręku właśnie dowiedzieć się, co ma, co ma dla nas Pan Bóg, tą drogę. I myślę, że miłość, jaką, jaką okazuje się w Kościele i to, że wszystko, co jest tutaj, jest, jest zgodne z, ze Słowem Bożym, to, to właśnie buduje i Kościół, i każdego z nas. Tak. Myślę, że teraz mamy, mamy wiele możliwości, zwłaszcza gdy człowiek jest zabiegany, często właśnie nie, nie ma czasu tak usiąść, Często jest w rozjazdach, ale mamy na tyle możliwości i techniczne, bo są telefony, gdzie można właśnie Biblię sobie, aplikacje i w chwili takich, jak na przykład dzisiaj, gdy siedzieliśmy, czekaliśmy na lekarza, otwieram, otwieram właśnie sobie Biblię i mogę sobie czytać. To jest naprawdę dobra, dobroć z, ze strony Pana Boga, że w ten sposób możemy, możemy korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, ale poza tym powinno i tak się no, mieć przy sobie właśnie pismo, w każdy, bo w każdej chwili, żeby zaświadczyć, czasami, czasami trzeba, trzeba sprawdzić, więc każdy, kto gdzieś, czy gdzieś wyjeżdża, czy powinien właśnie ze sobą mieć tą księgę i każdego dnia ją czytać, bo w ten sposób poznajemy Pana Boga i możemy wzrastać w Jego miłości i łasce. Dziękuję. Amen.
Proszę namaść mnie, Panie, pragnę Twoim świętym służyć najlepiej, jak potrafię w Tobie. Proszę, obdarz mnie mądrością, abym rozumiał Twe święte słowo i rozdawał je dzieciom Twoim. Niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb, niczym codzienny chleb. Proszę, złam i skrusz moje serce, uczyń je zdolnym słyszeć Twój głos. Naucz mnie rozkoszować się milczeniem. Proszę, pomóż mi żyć na kolanach, Boże mój, każdego Dnia. Naucz mnie codziennie trwać w pokorze i czerpać z Twego królestwa dziedzictwo Chrystusowe nieskalane. Proszę, zanurz mnie w miłości takiej, w której zapominam na zawsze o sobie samym. Proszę, naucz mnie, Panie, przyjąć z łaski Twej błogosławieństwo cierniowej korony i naucz pokory przebitych rąk, pokory przebitych nóg, pokory przebitych rąk, pokory przebitych nóg. Proszę, złam i skrusz moje serce, uczyń je zdolnym słyszeć Twój głos. Naucz mnie rozkoszować się milczeniem. Proszę, pomóż mi żyć na kolanach, Boże mój, każdego dnia. Naucz mnie codziennie trwać w pokorze i czerpać z Twego królestwa dziedzictwo Chrystusowe nieskalane. Spraw też, proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, Zbawicielu. Proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą. Spraw też, proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, Zbawicielu. Proszę, Boże mój, aby ten codzienny Krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą. Spraw też proszę, Boże mój, aby ten codzienny krzyż stał się moją drogą w ślad za Tobą, za Tobą, za Tobą, za Tobą.
Proszę, złam i skrusz moje serce i uczyń je zdolnym słyszeć Twój głos. I naucz mnie rozkoszować się milczeniem. Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.